W końcu mamy sesję, w której cała Europa jest na plusie. To znaczy prawie cała, no bo w sumie Polska dalej jest na minusie. WIG i wig20 lekki, ale jednak minus, nie przebiliśmy tej magicznej bariery 0%. No trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o ostatnie sesje, no to na polskim WIG-u jest dosyć ciężko, dlatego że dosyć dużo spadków. Zresztą jedną ze spółek, która dosyć mocno spadła ostatnio, jest XTB, o którym sobie dzisiaj porozmawiamy. Powiemy też o spółce Starward Industries, no bo dosyć dużo się tam dzieje. Zanim do tego przejdziemy, no to chciałem przedstawić tylko partnera dzisiejszego odcinka. I jest nim firma XTB, o której dzisiaj jeszcze powiemy. Oczywiście powiemy o akcjach, a jeżeli chodzi o partnera, no to ja osobiście mam konto w XTB i jeżeli ktoś chce założyć, w opisie do tego filmu i też w komentarzu podpiętym jest link do założenia takiego konta. Jeżeli inwestujesz w akcje, tak jak ja, to wtedy do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro prowizja wynosi 0%. Myślę, że to jest naprawdę dobra oferta. Jeżeli nie wiesz, w jaki sposób założyć konto, w jaki sposób kupić, sprzedać akcje, to na końcu tego odcinka będzie odnośnik do filmu, w którym właśnie to pokazuję. Widzisz, w jaki sposób ja to robię. A jeżeli chodzi o spółki, o których chcę dzisiaj powiedzieć, no to zaczynamy od spółki Starward Industries. I to jest spółka gamingowa, która zrobi grę The Invincible. I jeżeli chodzi o tę grę, jest pewna zmiana, no bo do tej pory tutaj była ta karta na Steamie, było kilka już informacji, to dosyć istotnych informacji o grze, ale mamy nowość Starward, ustalenie daty premiery i ceny gry. No i jeżeli chodzi o tę datę, 6 listopad 2023 roku, no czyli już całkiem niedługo. Można powiedzieć, że dotrzymują na razie tego, co mówili, no bo mówili o tym, że ta premiera będzie w 2023 roku, więc na ten moment, jeżeli wszystko odbędzie się w terminie, to rzeczywiście dotrzymają tego słowa. Ja przypomnę, że sama premiera była przekładana, z tego co kojarzę, chyba dwa razy, z tym, że za drugim razem to było bardziej ze względu na 11-bit, o którym sobie też troszeczkę dzisiaj powiemy. No i jeżeli chodzi o cenę gry, 29,99 dolarów czy euro na pecety i też na konsolę. Chyba że chce ktoś pudełkową wersję na konsolę, to 34,99. Więc mamy datę, mamy też cenę gry. Biorąc pod uwagę samą grę, no to oni mają też dedykowaną swoją stronę. Ja zachęcam wszystkich do tego, żeby weszli na tę stronę, dlatego że tam jest też komiks, który można przeczytać właśnie o tej grze. Ja przypomnę, gra The Invincible, czyli gra na podstawie, znaczy oparta też w pewnej części o książkę Stanisława Lema. Myślę, że Stanisław Lem to jest osoba bardzo dobrze znana każdemu Polakowi. No myślę, każdy Polak zna takie postacie jak chociażby na przykład papież, Pudzian, Małysz, Lem. Absolutnie każdy Polak musi takie osobistości znać, kojarzyć. No i jeżeli chodzi właśnie o grę Niezwyciężony, jest ona też trochę oparta o książkę Stanisława Lema. Biorąc pod uwagę samą tę datę premiery, ona też została zapowiedziana w formie takiego krótkiego wideo. To wideo wygląda tak.
I outpace you because I'm moving my legs, not my mouth.
Now, try to get up slowly.
Gorski, you lucky man. What else has the cosmos prepared for me?
I don't know what this will lead me to, but I cannot fly away now. I will bring them on board. Alive or dead. I've no time to waste.
No i trzeba przyznać, że Starward umie w marketing, no bo rzeczywiście biorąc pod uwagę to wideo jest takie mocno klimatyczne, ale biorąc pod uwagę wszystkie, czy to trailery, czy jakieś dema, które oni udostępniali, no to wszystkie właśnie były chwalone za to, że są właśnie w takim bardzo fajnym klimacie i raczej te opinie były naprawdę bardzo pozytywne, więc to zdecydowanie na plus. Ja przypomnę, że jeżeli chodzi o Starward, no to to jest spółka, która tworzy tę grę, ale wydaje ją 11-bit. I 11-bit oprócz tego, że wydaje tę grę, to jeszcze jest akcjonariuszem spółki Starward, także to też myślę, że jest dosyć istotny plus, że oprócz tego, że stwierdzili, dobra, wydajemy tę grę, i jeszcze chcieli też kupić akcje. Moim zdaniem jest to zdecydowanie informacja pozytywna i zauważmy, że absolutnie 11-bit nie wychodzi z spółki Starward, dalej te 6% tam mają. Ostatnio z czerwca informacja, że gra Niezwyciężony zyskała w czerwcu 100 tysięcy zapisów na Steam Global Wishlist, czyli no przebita ta magiczna bariera i to już pod koniec czerwca. Wersja demo gry została udostępniona podczas Steam Next Festival. Wydarzenie trwało od 19 do 26 czerwca. No i Niezwyciężony został pobrany 50 tysięcy razy przez te 7 dni, więc myślę, że to też jest naprawdę imponująca liczba. Więc no to są wszystko informacje na plus, jeżeli chodzi właśnie o tę premierę. Zwiększamy cały czas ten taki model, gdzie ludzie poznają naszą grę. No a umówmy się, jeżeli chodzi o pomoc spółki 11-bit, która jest tutaj wydawcą, no to ona jest, myślę, że bardzo, bardzo istotna. Dzięki temu też między innymi The Invincible tak mocno rośnie pod względem nowych followersów, no bo ten ostatni czas to są mocne wzrosty. Zresztą patrząc na wydawcę, czyli 11-bit, to też jeden plus tutaj widzę, że to nie jest spółka, która wydaje po 15-20 gier, absolutnie nie. Jeżeli chodzi o ten ich segment wydawniczy, no to on rzeczywiście tutaj jest, ale wydają raczej jedną grę naraz. No i teraz najbardziej będą się prawdopodobnie skupiać właśnie na Niezwyciężonym, który ma już udostępnioną datę tej premiery. Biorąc pod uwagę 11-bit, zauważmy 480 tysięcy obserwujących na Steamie, czyli to jest już naprawdę duży wydawca. No jeszcze trochę im brakuje do CD Projektu, 490 tysięcy obserwujących, ale ja około półtora miesiąca temu, mniej więcej, chyba 22 czerwca, z tego co pamiętam, robiłem film też, gdzie mówiłem o spółce 11-bit i zrobiłem sobie screeny z tego filmu w tym momencie i zauważmy, na ten dzień 22 czerwiec 11-bit miało 450 tysięcy obserwujących, niecałych 450, teraz 480 tysięcy. A CD Projekt miał 480, teraz 490, więc idąc dalej właśnie w ten sposób, no to 11-bit może przekroczy, właśnie przebije CD Projekt, chociaż trzeba przyznać, że tam po drodze była między innymi wyprzedaż 11-bit, to na pewno pomogło. Też Steam Next Festival pomógł spółce 11-bit. No teraz pamiętajmy o tym, że CD Projekt również będzie promował swój nowy tytuł. Zobaczymy za na przykład 2-3 miesiące, czy 11-bit dogoni CD Projekt, czy jednak nie. W każdym razie chciałem zauważyć, że to nie jest tak, że jest CD Projekt i długo, długo nic, absolutnie nie. 11-bit depcze im po piętach. No i oczywiście, jeżeli rozpoznajemy wydawcę, no to też to są pewne handicapy właśnie dla spółek, które ta 11-bit wydaje, więc to też myślę, że jest zdecydowanie, zdecydowanie plus. No i pamiętajmy o tym, że w tym momencie właśnie rozpoczyna się Gamescom i jeżeli chodzi o Gamescom, oczywiście The Invincible też tam będzie, nawet tutaj napisali, że spotkaj nas właśnie na Gamescomie, zagraj w nasze demo and discover a long hidden secret. No ciekawe, co to jest ten secret. Spółka też lubi zaskoczyć. Zobaczymy, czy teraz też będzie jakieś zaskoczenie. No jeżeli chodzi o Gamescom, w tym momencie on się zaczyna, bo ja to nagrywam o 17, trochę po 17, więc prawdopodobnie już to się wszystko rozpoczęło. No a patrząc na to, co tutaj się działo ostatnio, no to też dom maklerski BDM napisał, że jeżeli chodzi o umowę z Microsoftem na udostępnienie wybranych gier w programie Game Pass, to ona rzuca nowe światło na potencjalny przebieg debiutów części nowych produkcji. I dom maklerski BDM oczekuje, kierując się wypowiedziami prezesa Starward, że jednym z projektów, który trafi do tej usługi, będzie właśnie Niezwyciężony, a sama umowa będzie na tyle satysfakcjonująca, że wpływy z niej przewyższą koszty poniesione przez wydawcę i dewelopera na ten tytuł, według szacunków poziom około 17 milionów złotych, więc no to jest na pewno też informacja pozytywna, chociaż oczywiście jeszcze w 100% nie jest ona potwierdzona. Może na Gamescomie coś tutaj o tym będzie. Ja też zwracam uwagę na jedną dosyć istotną kwestię, moim zdaniem, no bo teraz też będzie premiera Starfielda. Starfield no też Gra, można powiedzieć, sci-fi, która jest grą bardzo dużą, to jest AAA, no zresztą po cenie widzimy, że jest ona dosyć istotna. I ja obawiałem się tego, że Starfield nałoży się, premiera Starfieldu nałoży się na premierę Niezwyciężonego. Co się okazuje, mamy informację, że 6 września będzie data wydania, a jeżeli chodzi o Niezwyciężony, to jest 6 listopada. 2 miesiące różnicy, więc to jest moim zdaniem zdecydowanie informacja też pozytywna. Ja przypomnę, że Niezwyciężony też ma bardzo interesujące sposoby na promocję, chociażby partnerstwo z Dellem, gdzie wchodzimy na niektóre laptopy gamingowe i od razu jest tapeta z Niezwyciężonym, więc to jest też, myślę, że istotna taka ciekawa informacja. Zresztą ja, jeżeli chodzi o Starwardów, no to miałem wywiad z członkiem zarządu Starward Industries, Michałem Pietrzkiewiczem. Na moim kanale on jest, w opisie do tego filmu też będzie link do tego wywiadu. Myślę, że dużo rzeczy tam odnośnie właśnie tej gry powiedział. Z minusów albo ze znaków zapytania, jakie ja tutaj widzę, no w tym momencie, umówmy się, myślę, takim największym znakiem zapytania to może być to, czy nie będzie przesunięcia tej premiery, czyli czy nie będzie przesunięcia właśnie na na przykład 24 rok. Wciąż to jest możliwe, chociaż ja raczej czegoś takiego nie zakładam. No też biorąc pod uwagę te materiały, które już do tej pory Starward wypuścił, one są bardzo wysokie jakościowo. Tutaj też niektórzy mówili o tym, że nie widzą różnicy pod względem właśnie wideo w stosunku do AAA-ów, no bo tutaj The Invincible to AAA nie jest. Więc są też bardzo wysokie oczekiwania i teraz pytanie, czy te oczekiwania zostaną spełnione, więc to są moim zdaniem takie dosyć istotne znaki zapytania, no bo trzeba przyznać, że spółka od tych 60 zł jeszcze w 2022 roku już poszła na te 107, 108 mniej więcej w tym momencie, więc jakieś już te oczekiwania tam są. 200 milionów złotych kapitalizacji, ta spółka jeszcze gry swojej nie zrobiła, to jest bardzo istotne, że to będzie ta pierwsza gra, no chociaż jeżeli chodzi o ten zespół deweloperski, no to on jest doświadczony, zresztą jeżeli chodzi o wydawcę 11-bit, podejrzewam, że oni nie braliby byle czego, więc no tutaj biorąc pod uwagę tę kwestię, myślę, że ona będzie mocno dopracowana, ale chciałem to zauważyć, że mamy wysokie oczekiwania inwestorów. Zobaczymy, czy zostaną zrealizowane. A drugą spółką, o której chcę dzisiaj powiedzieć, jest spółka XTB. I jeżeli chodzi o XTB, no oni myślę, że wszyscy wiemy, czym się zajmują. Podejrzewam, że wielu z Was ma konta w XTB, ja zresztą też mam konto w XTB i mieliśmy spadki na XTB i to dosyć istotne, takie z 38 zł do 34, czyli no okolice tego 10% spadku i to w bardzo krótkim czasie. Co się tam wydarzyło?
No w sumie można powiedzieć, że trochę nic się nie wydarzyło, no bo nie mieliśmy żadnych takich istotnych informacji ze samej spółki, więc to jest, myślę, że dosyć ważna sprawa, ale w piątek był pokazany raport finansowy. Z tym, że on nas jakoś zbyt mocno nie zaskoczył, ze względu na to, że wcześniej były szacunki i te szacunki pokrywają się mniej więcej z tym, co XTB pokazał. Z tym, że raport został pokazany w piątek rano. W piątek rano nie było jakiejś takiej większego reagowania na ten raport, ale w poniedziałek już było. I mówi się, że problemem jest jeden punkt w tym raporcie, a dokładniej strona 145 i decyzja Hiszpańskiej Krajowej Komisji Rynku Papierów Wartościowych z dnia 11 lipca. W największym skrócie chodzi o to, że jest zakaz reklamy kontraktów CFD, czyli no nie można reklamować kontraktów CFD, to na czym XTB najbardziej zarabia. Chociaż też tutaj XTB mówi o tym, że oczywiście oni na CFD najwięcej zarabiają, z tym, że dosyć często jest tak, że jeżeli chodzi o te kontrakty, to na przykład ktoś zaczyna kupować, powiedzmy, nie wiem, na przykład akcje, a dopiero później przenosi się na kontrakty CFD. Ja tak nie robię, ja zacząłem kupować akcje i nie mam zamiaru przenosić się na kontrakty CFD, ale wiele osób właśnie tak ma. No i prawdopodobnie ta informacja wywołała takie mocne spadki, chociaż to jest dosyć dziwne, no bo powinna je wywołać w piątek, a nie w poniedziałek. No może ktoś po prostu dopiero w weekend doczytał dokładnie ten raport. W każdym razie spółka wydała oświadczenie, że wpływ nowej regulacji na działalność operacyjną XTB oceniamy jako niewielki. XTB wspieramy działania lokalnych regulatorów i tak dalej. Oczywiście będą się do tego wszystkiego stosować i już od niemal 2 lat nie prowadzimy działań reklamowych związanych z CFD w Hiszpanii. Stąd ten wpływ nowej regulacji na działalność operacyjną XTB oceniamy jako niewielki. W ostatnich latach nasze działania marketingowe na tym rynku skupiały się na promocji oferty akcyjnej oraz działania edukacyjnych. W związku z wytycznymi dostosowaliśmy nasze strony internetowe, działania w mediach społecznościowych, zasady współpracy i oferowane klientom metody płatności. Od momentu wprowadzenia tych wytycznych nie widzimy znaczących zmian, jeśli chodzi o tempo pozyskiwania nowych klientów w tym regionie. No i tutaj raczej to jest taka informacja bardzo mocno uspokajająca. No, czy to jest prawda? Ciężko, ciężko powiedzieć, no bo spodziewam się, że rzeczywiście nie wpłynęło to jakoś bardzo mocno na sam biznes. Zresztą jeżeli oni mówią, że od 2 lat nie prowadzą działań reklamowych związanych z CFD, a tam ja przypomnę, bo tutaj też takie informacje się pojawiły na jakichś różnych forach, że nie można w ogóle oferować ludziom CFD. Absolutnie nie. Nie można ich reklamować, tylko reklamować Tego nie wolno. No jak nie wiem, chociażby są jakieś różne, różne używki, których w ogóle nie wolno reklamować, albo reklamujemy dopiero późnym wieczorem, a normalnie są sprzedawane. I mniej więcej właśnie z CFD też tak jest. Po prostu nie będzie można tego reklamować. Czy ta reakcja jest przesadzona? No ciężko powiedzieć, no bo myślę, że na początku była taka bardzo duża niepewność. Rynek zdecydowanie nie lubi niepewności, więc tutaj też była ta dosyć mocna reakcja. Jeżeli chodzi o mnie, no to ja najbardziej patrzę na to, czy jest zmienność na tym rynku i to jest dla mnie taka najważniejsza informacja odnośnie XTB. Oczywiście pytanie, czy na przykład inne kraje też nie zakażą CFD, reklamowania CFD, no ale z drugiej strony raczej XTB nie pozycjonuje się właśnie na CFD, tylko po prostu na akcje. A wracając do tej ich działalności operacyjnej, no to ja zawsze patrzę chociażby, jakie są najzyskowniejsze instrumenty finansowe i próbuję patrzeć, czy jest na nich zmienność w tym obecnym kwartale. No i muszę przyznać, że na razie oczywiście te wnioski będziemy mogli wyciągać dopiero na koniec sam trzeciego kwartału. Jesteśmy mniej więcej w środku tego trzeciego kwartału, więc jeszcze za wcześnie, żeby już mówić jednoznacznie, że jest dobrze albo jest źle w tym całym trzecim kwartale, ale możemy podsumować sobie to pierwszą połowę trzeciego kwartału. No i trzeba przyznać, że to otoczenie makro chyba nie jest najlepsze, no bo ja przypomnę, że jeżeli chodzi o XTB, to oni lubią otoczenie, w którym mamy takie jednoznaczne długie trendy, czyli na przykład cały czas rośnie. To jest dla nich dobre. Jeżeli trochę rośnie, trochę spada i tak łatwe jest to do przewidzenia, to też nie do końca jest dla nich korzystne. Jeżeli jest długi, długi trend, to jest dla nich korzystne, więc czegoś takiego szukamy. No i patrząc na te takie najistotniejsze instrumenty, chociaż tam najistotniejszymi instrumentami są te, na których jest największa zmienność, więc je trochę jest ciężko przewidzieć. No ale możemy ogólnie takie zazwyczaj te najważniejsze instrumenty prześledzić. I trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o te akcje amerykańskie chociażby, ja tutaj zaznaczyłem te kwartały. Pierwszy kwartał, drugi kwartał, no i mamy trzeci. No i tak, w Ameryce pierwszy kwartał dobry, drugi kwartał również bardzo dobry. Trzeci kwartał na razie zbyt dobry nie jest, no bo mamy najpierw taki wzrost, później mamy spadek. Jesteśmy mniej więcej na tym samym poziomie, co na początku kwartału, więc nie powiedziałbym, że to jest dobry rynek dla XTB. Patrząc na też rynek amerykański, no mamy podobnie, czyli ten drugi kwartał był dobry, pierwszy powiedzmy taki średni, ale drugi zdecydowanie dobry. No ten trzeci kwartał nie jest najlepszy, więc to jest pewien problem. No patrząc na najpotężniejszy indeks wszechświata, czyli WIG, no to mamy pierwszy kwartał słaby, nic się praktycznie nie działo. Drugi kwartał dobry, nawet można powiedzieć bardzo dobry, zmienność w jednym kierunku. No trzeci kwartał niezbyt, znowu mamy wyjście w górę i teraz spadek do mniej więcej tych poziomów, jakie były na początku tego kwartału, więc nie sądzę, żeby to było aż tak bardzo dobry bardzo dobry rynek dla XTB. Tutaj ważna sprawa, jeżeli te spadki będą kontynuowane i będziemy mieli jeszcze mocniejsze spadki w dalszych okresach, w dalszych kolejnych tygodniach, to to będzie dobre dla XTB, no bo wtedy będą mieli taki jednoznaczny kierunek, więc tutaj ważna sprawa, to nie jest istotne, że musi rosnąć, może też spadać, ważne, żeby to był jednoznaczny kierunek. Patrząc na rynek niemiecki, no to tutaj już pierwszy kwartał był średni, drugi bardzo słaby, no trzeci jest mniej więcej taki jak drugi. Patrząc na gaz, no to tutaj też nic się za bardzo nie zmienia. O ile wcześniej mieliśmy potężną zmienność na gazie, pierwszy kwartał to była bardzo duża zmienność na gazie, drugi praktycznie nic się nie działo, trzeci to już się totalnie nic nie dzieje. Zauważcie, tutaj nie dzieje się totalnie nic na gazie, więc no to jest, można powiedzieć, pewien minus. Złoto. Pierwszy kwartał mieliśmy jakieś fajne wzrosty, drugi kwartał raczej spadki przez większość tego czasu. No na razie jesteśmy mniej więcej na zero. Jeżeli jeszcze raz mówię, jeżeli tutaj dalej będą spadki, to to jest dobre dla XTB. Jeszcze para euro-dolar, no tutaj na początku dużo się działo, no ale później od tego 1 sierpnia, praktycznie końcówki lipca, bardzo mało się dzieje. No ja wiem, że jeszcze jest za wcześnie, żeby wyciągać jakieś wnioski, no bo jeżeli teraz na przykład będziemy dalej mocno spadać, no to to będzie dobry, dobry czas dla XTB i może się okazać, że pomimo tego, że przy większości tych indeksów, które patrzyliśmy, tych wykresów, które patrzyliśmy, okaże się jednak, że te wyniki finansowe dla XTB mogą być dobre właśnie ze względu na to, że rynek będzie im sprzyjał. Także jeszcze raz mówię, że za wcześnie, żeby dokładnie o tym mówić. Pierwsza połowa trzeciego kwartału zbyt dobra dla XTB nie była. Zobaczymy, jak to będzie ta druga część. I to wszystko, co miałem dzisiaj do przekazania. Dzięki bardzo, standardowo samych zysków życzę. Cześć!